Cześć wszystkim, z tej strony Grzesiek Zajcew-Ponter z gram.pl. Dzisiaj chcę wam pokazać w ramach Indiegramu pierwszego odcinka w formie wideo grę Tale of Scale, w której, no właśnie, w której operujemy perspektywą, a wcielamy się w postać dziecka, które za pomocą zaledwie dwóch palców pomniejsza, powiększa przedmioty. Zobaczmy zresztą, bo właśnie dlatego postanowiliśmy ruszyć z produkcją filmików dla Indiegramu, ponieważ dość często te gry, które opisuję, te gry niezależne, mają naprawdę dziwne mechaniki i tekst jednak tego wszystkiego nie oddaje. A więc zaczynamy. Moje drogie dziecko, jak wiesz, muszę wyjść na chwilę. Tak, matko. Muszę iść do miasta, żeby spotkać się z doktorem, czy zaaranżować spotkanie, <laughs> umówić spotkanie. Niczego nie dotykaj, kiedy jestem poza domem i konkretnie nie dotykaj ciastek na lodówce. No dobra. Jak widzicie, grafika nie jest tu jakaś ultrarealistyczna, oszałamiająca, ale w zupełności chyba wystarczy, żeby pokazać świat gry. Dobra, jesteśmy w mieszkaniu niezbyt rozbudowanym. Dwa pokoje, jeden pokój i kuchnia. Nie wiem, gdzie oni śpią. Chyba na tej wersalce. No ale okej. Dobra, jak widać, zamiast pukawki mamy dwa palce, którymi teraz łapiemy przedmioty. Możemy je przemieszczać, ale co ciekawego się dzieje w tej grze, w Tale of Scale, to że jeżeli przemieścimy się trzymając przedmiot, to on się pomniejsza. Jak widać, można zrobić, czy zamienić ten, sprawić, żeby ten telewizor był malutki, a możemy też sprawić, żeby wypełniał cały pokój. Nie wiem, czy jeszcze go powiększę, czy nie. O, dobra, tylko żeby mnie nie zmiażdżył. Dobra, pomniejszmy go. Okej. Tak. Mieliśmy nie dotykać Całkiem ciekawa koncepcja. Mieliśmy nie dotykać ciastek na lodówce. To jest chyba lodówka. To trzeba się do niej dobrać zapewne. Dobra, możemy spróbować pomniejszyć lodówkę, ale chyba twórcy przewidzieli, że będą takie cwaniaki jak ja i nie można tego zrobić. No, okej. Da się tu wskoczyć. Trochę sterowanie tutaj nie jest zbyt wygodne, ponieważ z tego względu, że podskakując w miejscu nie mamy możliwości przesuwania się. Dopiero musimy wziąć rozbieg, żeby przemieścić się dalej, gdzieś doskoczyć. Trochę to irytuje, bo osobiście jestem przyzwyczajony do tego, że mimo wszystko podskakując pionowo w górę jeszcze mamy jakieś pole manewru. Ale dobra, trzeba tu jakoś... Musimy tu trochę śmieci powrzucać. Jak widać, to były identyczne jeszcze przed chwilą. Nie wiem, szafki, regały. A już teraz niektóre oba są ogromne w porównaniu z ich rozmiarem wyjściowym. Dobra, może już da się? Już? No, okej, dobra, mamy. Cała gra składa się z trzech plansz, więc po prostu przejdziemy przez wszystkie. Ojej, drogie dziecko, dlaczego nigdy mnie nie słuchasz? Nie wiem, matko. Twoja wyobraźnia jednego dnia Calamity? Nie wiem, sprawi, że oszalejemy. Świetne tłumaczenie, Grzegorz. Dobra. Mam posprzątać pokój za karę. Dość dziwna muzyczka się włączyła, ale okej. Posprzątać pokój. Nie wiem, mamy jakieś klocki Lego. Może po prostu wrzućmy je do skrzynki. Powiększmy skrzynkę, bo nie chcę się pomniejszać każdego klocka z osobno, tylko nie wiem, to się da otworzyć?
Okej, a to? No dobra. Tego nie otworzymy, ale spróbujmy pójść... Czekaj. Mamy okno. Okej, okej. Chyba przesadziłem z rozmiarem tej skrzynki. Wyrzućmy wszystko za okno. To tycie krzesło. Wow, wow, wow. Trzeba uważać przy puszczaniu przedmiotów. Dość łatwo się powiększają do niedorzecznych rozmiarów. Jak widać, wszystko zależy od tego nie tylko, gdzie się przemieścimy po tym, jak już złapiemy przedmiot, ale też gdzie ten przedmiot puścimy, w którym miejsce patrząc. Mogę puścić tę szafkę tutaj i ona będzie mała. Mogę puścić tutaj i jest ogromna. Dobra, teraz klocki. Klocki będą trochę ciężej, bo muszę trochę z daleka od nich to robić. Okej, kolejny klocek po klocku. Emocje zupełnie jak podczas grania w Amnezję, ale okej. Wyrzucamy jeszcze ile? Dwa zostały. Dobra. I ostatni klocek. Co jeszcze mam posprzątać? No. Znowu wziąłem do środka skrzynkę. Wrzućmy ją. O. Dobra. Ten dzieciak ma naprawdę niezłą moc. Skoro może wyrywać drzwi. No. No. Dobra. Okej, teraz cała szafka. Nie wiem, co ten symbol z okiem i łezką oznacza, ale... O, nawet światło można przemieniać. Przenosić, przepraszam. Dobra. Złapmy to. I no. Do przodu. Okej. Jeszcze nie? Drzwi nie otworzę. Jeszcze światło. Niech stanie się jasność na dworze.
Co jeszcze zostało? Chyba szafka. Okej, wyczyściliśmy pokój. Teraz została nam tylko ostatnia mapa. Przykro mi, dziecko. Wiem, matko. Ale musisz tutaj żyć przez jakiś czas. Naprawdę? Tak, doktor powiedział, że niedługo znajdzie się lekarstwo dla ciebie. Mam taką nadzieję, matko. Ja też. Więc bądź cierpliwy. Okej, chyba matka oddała nas do wariatkowa. Ale nie, to nie powstrzyma nas przed ucieczką. Dobra. Zaczniemy od pinezek. Trzeba będzie tam wejść. Chyba. Albo do najwyższego okna. Zobaczymy. Na razie dostańmy się chociaż do jednej wnęki. Okej. Ciekawe, czy tu wskoczę. Oj. Tak jak mówiłem, skakanie w tej grze jest trochę toporne, a nawet nie trochę, tylko bardzo toporne. Okej. Nie wiem, jak tu wezmę rozbieg, ale obsuwam się. Może przesuniemy. Okej. Już prawie, już witamy się z gąską. Nie. No dobra, utknąłem. To trochę za duża pineska. Trzeba ją pomniejszyć. Jeszcze raz. Spróbujemy. Dobra, to przestaje być zabawne. Co jest nie tak? No. Okej, no. Wybaczcie. Ale to naprawdę jest trudne. Dobra. Nie powiększajmy tego. No. Nie wiem, czy dam radę dzisiaj to zrobić.
I strasznie toporne jest to skakanie. Okej, okej. Kolejne. Dobrze. Nie! Dlaczego chcesz działać w ten sposób? Dlaczego wybierasz ten sposób działania? Dobra. Jeszcze raz. O, i dalej. Śmiało. Świetnie, znowu utknąłem. Nienawidzę pinezek. Dobra. Ta gra chyba mnie nie lubi. Spróbuję przestawić jeszcze raz wszystko. Może bardziej pod wejście w jednym kierunku. Że będzie łatwiej w ten sposób. Okej. No. Ześlizguję się z drugiej pineski z jakiegoś powodu. A z pierwszej nie mogę skoczyć z rozbiegu. Dobra. Dalej nic. Nadal się ześlizguję. Co bym nie robił? Dobra, może zamienimy pineski. Te odłóżmy tu, te dajmy niżej. Te dajmy niżej. Te dajmy niżej. A te na koniec. Okej. To najlepszy let's play, jaki w życiu nagrałem. Dobra. Ale będzie cięć w tym materiale. Nie wiem, dlaczego one są takie śliskie. Teraz znowu nie mogę skoczyć. Dalej się ześlizguję. Może zrobimy z tego platformy. W ten sposób to załatwimy.
Dobra, dobra, dobra. Chyba znalazłem sposób. Teraz. Okej, jesteśmy. O, uff, dobra, jesteśmy w pierwszym oknie. Teraz musimy chyba dotrzeć tam. Jak najwyżej. Tak mi się wydaje. Dobra. Robimy monstrualne klocki. Powiększamy je. Trochę denerwuje ta perspektywa rybiego oka. Nie wiem jak w waszym przypadku, ale mnie to trochę irytuje. Okej. Jeszcze kolejna kostka. Dobra. Jako tako to stoi. Teraz mniejsze, żebyśmy mogli na nie wskoczyć później. Okej. No, nie wiem jak mam potem na to wejść. Trochę o tym nie pomyślałem. Mój błąd. Może zrobimy to tak. Złapię tu i puszczę. Nadal za małe. Okej. Chyba dam radę wejść. Ześlizguję się. Boże, silnik jest tragiczny, jeżeli chodzi o przedmioty i chodzenie po nich. Chociaż zdaje się, że to nie jest najnowsza wersja tej gry. Najnowsza jest dostępna na Kongregate. A ta jest musi być jakimś starszym buildem, bo w tej wersji na Kongregate takich problemów nie miałem, kiedy testowo przechodziłem ją. Okej, dobra. Coś zrobiłem i nie mogę się ruszyć. Utknąłem? Okej. To... <laughs> I to by było chyba na tyle. Nie, udało się. Dobra. Jeszcze raz i uciekamy. Okej. I do góry. Okej. Jest.
Okej. Dobra. Nie, nie, nie. Dobra, ale <laughs> chyba poprzestaniemy na tym, bo nie wydaje mi się, żebym dzisiaj był w stanie teraz odkopać się od tego. W każdym razie tak wygląda Tale of Scale. Niezależna mała gierka. Mam nadzieję, że ten odcinek Indiegramu nie był aż tak tragiczny. To był pierwszy, więc wybaczcie mi. No i mam nadzieję, że obejrzycie inne filmiki w przyszłości. Ale okej, dobra. Do zobaczenia i dzięki za uwagę.